Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zobaczyć dzisiaj po tytule dość nietypowy film, już jeden mam taki na moim kanale. Są to takie jakby testy survivalowych, terenowych, militarnych posiłków. Dzisiaj udało mi się dostać suszoną wołowinę. Jest to dość bardzo chwalone, jakby to powiedzieć, przekąska w teren. Tak więc sprawdźmy, jak ona smakuje. Udało mi się ją dostać w bardzo niskiej też cenie, gdyż na Allegro ceny od 10 do 15 zł, a ja ją dostałem za połowę tej ceny. Tak więc takiej samej oczywiście ilości, tej samej firmy. Tak więc dobrze, jak możemy przeczytać na opakowaniu, na 25 gram suszonej wołowiny przypada 50 gram świeżej wołowiny, czyli po prostu jest waga zmniejszana dwukrotnie, a jakby to powiedzieć, kalorie i wszystkie składniki zostają w nieznacznie naruszonej, co najmniej tak podaje producent, nieznacznie naruszonej ilości. Data ważności tego produktu, on został wyprodukowany w 2014 roku w październiku. Tak więc data ważności to są 2,5 roku. Tutaj mamy 2016, połowa roku. To więc dobrze, przygotowałem sobie także zieloną herbatę, gdyby mi jednak nie zasmakowała wołowina. Pierwszy raz ją sam jem, dlatego to, jakie odczucia ja poznam w tym filmie, wy też poznacie pierwszy raz. Dobrze, tak więc jest to oryginalna wołowina, nie jakaś smakowa, paprykowa czy jakaś inna. Pachnie no dość przyjemnie, jak wołowinka, jak jakiś taki kabanos mi to się kojarzy. Dobrze. Tak to wygląda, takie płaty. Płaty dość cienkie. Taka sprężysta. Dobra, zobaczmy, jak smakuje. Jeśli chodzi o sam smak, no jest taki po prostu bez... Jest po prostu taki suchy i jest bardzo gumowaty. Po prostu, żeby go jeść, to trzeba tak go cały czas żuć, żeby go dobrze pogryźć. Ale powiem wam, że smak jest całkiem dobry. Myślę, że w teren będę już to brał. Myślę, że teraz będąc w tym sklepie kupię sobie tego więcej, bo Dość mało tego tam było, myślę, że może tam znowu tego nie być. Ale smak, powiem wam, że całkiem dobry. Myślę, że jak na tą cenę można śmiało kupywać. Jeśli chodzi o tą cenę, ale drogo, to myślę, że jednak troszkę za dużo. Myślę, że dość dobre. Patrząc jeszcze na datę ważności, nie trzeba tego dodatkowo trzymać w chłodzącym miejscu. Tutaj net jest to, nie zaleca się jej chłodzić ani zamrażać, czyli oni proponują, by tego nie robić i mięso przechowywać w temperaturze pokojowej. I mięso wyprodukowano w Urugwaju, Polsce w izolowanej atmosferze. Pakowane jest. Dobra, a więc myślę, że to tyle na ten film. Mam nadzieję, że film Wam jako tako się spodobał i rozwikłał jakieś takie pytania co do smaku. Jak widzicie, picia nie ruszyłem, a to chyba dobry znak. Musicie mi uwierzyć, że polecam tą wołowinę. Dobra, do usłyszenia, cześć.